W Biedronce trafiłem na taki oto wynalazek, paski latiao, wiadomo, z mąki pszennej, w tym wypadku jest to słodko-pikantne. Urokliwe opakowanie w sobie zawiera po prostu te paski, nie ma żadnego dodatkowego opakowania, może dla ekologii to i lepiej. Jeżeli chodzi o smak, to faktycznie jest to pikantne, wydaje mi się, że bardziej jest to pikantne niż słodkie, choć ta pikantność nie jest taką typową, okrutną pikantnością, która wypala ci ryj, a raczej powiedziałbym, że jest taką stonowaną, ale jednoznaczną. Jeżeli chodzi o brudzenie łap, to dalej ten tłuszcz brudzi łapy. Jeżeli chodzi o smak i może nie już smak, tylko konsystencję, to tutaj widzę dużą różnicę. Do tej pory byłem przyzwyczajony do bardziej tych pasków w wydaniu takim gąbczastym, takim sprężystym i w miarę tak naprawdę takim lekkim w spożyciu, a w tym wypadku mam wrażenie, że to jest bardziej gumiaste, takie zbite i mniej przyjemnie to się je i chyba to jest jeden z takich największych zarzutów. No a jeżeli chodzi o ten smak, o którym już wspominałem, to w jakiś sposób mam wrażenie, że tutaj jest taki klasyczny smak z zupki chińskiej połączony z anyżem. No i ta pikantność całkiem nieźle, ale ta konsystencja mogłaby być lepsza.